Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński. Jesteśmy w Akademii Muzycznej. Przed chwilą odbył się koncert. Koncert się pod jakim tytułem odbył? Może pani powie?
Korona 250 koncertów Biblioteki Społecznej.
A kto to organizuje ten koncert?
Organizuje Stowarzyszenie Przyjazne Pomorze, które zorganizowało Bibliotekę Społeczną na Stogach i tam odbywają się copiątkowe koncerty,
Aha. Mhm.
corocznie 50 i ukoronowaniem tej 50 jest zawsze gala w Akademii Muzycznej.
A kto tych artystów sprowadza tak? Bo to jest Akademia Muzyczna waszym patronem, z tego co słyszałem. A kto organizuje tych artystów tyle, że tutaj występują dzisiaj?
Myślę, że magia naszego miejsca przyciąga z równą siłą, jak też <laughs> i wszyscy muzycy, którzy po prostu dobrze się u nas czują i odczuwają tę magię.
I publiczność dopełniła. Też. Może się pani przedstawi, kto mówił?
Dorota Kaczmarek.
Ze Stowarzyszenia Przyjazne Pomorze. Dziękuję. Pomorska Telewizja Narodowa pozdrawia z Gdańska wasz fotoreporter Sławomir Ziembiński.